Można mówić dużo i nie osiągnąć celu, a można, jak ta kobieta, mówić konkretnie i cel osiągnąć. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso, czyli krótko i na temat, jednowątkowo, kontynuujemy nasz cykl Lecz każdym słowem. Każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Temu się przyglądamy, jaka to jest frajda, przywilej, łaska, że możemy każdego dnia otwierać Boże Słowo, sycić się nim, szukać Jego mocy, Jego prowadzenia, tego, co Pan wypisał w nim dla ciebie i dla mnie, jako słowo rema, jako słowo dane na dziś, w tym słowie logos, ogólnie spisanym dla ciebie i dla mnie. No i właśnie, dziś przyglądamy się pewnej kobiecie, o której wspomina między innymi ewangelista Marek. Kobiecie, która mówiła to, co trzeba. O sile wypowiadania Bożych słów mówiliśmy w poprzednim odcinku. Dzisiaj kontynuujemy tę myśl, bo ta kobieta była w fatalnej sytuacji. Marka pięć dwadzieścia pięć, tam czytamy, że pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. dwanaście lat trwał ten krwotok. Od dwunastu lat upływało z niej życie. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy, czyli nawet te formy leczenia powodowały cierpienie, powodowały ból, nie powodowały uzdrowienia. I całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. dwanaście lat cierpienia, spadek w dół, coraz gorzej. Werset dwudziesty siódmy mówi nam jednak to, co odkrywaliśmy na początku tego cyklu. Wiara bierze się z tego, co się słyszy. Ta kobieta usłyszała o Jezusie. Usłyszała o Jezusie. Ona usłyszała o Jezusie, ale usłyszała w taki sposób, że to zbudowało jej wiarę. Zbudowało jej wiarę, bo Słowo Boże, prawda o Jezusie buduje naszą wiarę. Buduje w naszym środku przekonanie, pewność, której wcześniej nie było. I ta kobieta, ze względu na to, że jej wiara drgnęła, weszła od tyłu między tłum, tak żeby nikt jej nie widział, żeby nikt jej nie przeszkadzał. Wiedziała, że ryzykuje życiem, bo jako kobieta z krwotokiem nieczysta, jeżeli by kogoś dotknęła, to zasługiwała na ukamienowanie. Weszła z tyłu między tłum i dotknęła się płaszcza Jezusa. Dlaczego wykonała taki desperacji akt wiary? Bo, uwaga, mówiła sobie, żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Jej wiara Ustawiła się na tym poziomie. Wierzę Jezusowi. Wierzę, że jeżeli dotknę Go, to przyjmę uzdrowienie, które On nosi w sobie. Taka była wiara tej kobiety, która zrodziła się, gdy słyszała o Jezusie. Ale ona nie tylko słyszała, ale zaczęła mówić. Mówiła bowiem sobie: choćbym dotknęła się Jego płaszcza, choćbym tylko dotknęła Jego płaszcza, a będę zdrowa. To było jej wyznanie wiary, to było jej przekonanie, które z tym sercem pełnym wiary popchnęło ją do działania. I tak się stało. Według wiary jej się stało. Zaraz też ustał jej krwotok, gdy dotknęła Jezusa i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego, obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Uczniowie mówią, mistrzu, wszyscy cię zewsząd ściskają, a ty pytasz, kto mnie dotknął? Ale Jezus wiedział, że ktoś dotknął go nie dla sensacji, nie dlatego, że robią to inni, nie dlatego, że może coś się wydarzy, ale ta kobieta dotknęła go z wiarą, że się wydarzy. Takie było w niej przekonanie, taka pewność, ponieważ usłyszała o Chrystusie i zaczęła powtarzać sobie Boże Słowo. Zaczęła wypowiadać Bożą prawdę. Stanie mi się, bo ufam Chrystusowi. Stanie mi się, bo ufam Chrystusowi. I po ludzku wyglądało, że przepycha się przez tłum zagrożona śmiercią, w, będąc w stanie, w którym życie z niej upływało, ale ona szła z wiarą po to, żeby sięgnąć po życie. I sięgnęła po życie, wyznając wcześniej słowo, że choćbym dotknęła się Jego płaszcza, będę uzdrowiona. Ależ moc w powtarzaniu Bożego Słowa, ależ moc w cytowaniu naszego Pana, ależ frajda w wypowiadaniu Jego słów, które nam zostawił. Przeżyj tak dzisiaj ten dzień. Wybierz sobie jakiś jeden werset, który jest może dla ciebie szczególnie ważny w tej sytuacji, a może to będzie werset, którym po prostu uwielbisz Pana i niech towarzyszy ci, niech cię niesie przez ten dzień. Frajda w wersji espresso, więc krótko i na temat. Tyle na dziś. Jeżeli podobało Ci się to przesłanie, wyraź aprobatę, zostaw jakiś komentarz albo udostępnij je. Niech niesie się dalej wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.